To będzie mój pierwszy vlog. Właśnie za chwileczkę ruszam w trasę na lotnisko, bo będę wybierać się do Edynburga. Bardzo dawno nie leciałam samolotem, więc tak delikatnie się stresuję, ale nie mogę się już doczekać, bo nie ukrywam, że jest to spełnienie mojego takiego małego marzenia o miejscach, które chcę w tym życiu odwiedzić. Jesteśmy właśnie na The Grass Market, co możemy przetłumaczyć jako trawowy market, czy coś takiego. I historia tej nazwy jest bardzo ciekawa, jak samo miejsce, które za chwilę Wam pokażę. Otóż prawdziwa nazwa tego miejsca to było The Grace Market, co w szkockim języku oznaczało małą świnię. Natomiast osoba wykonująca tablicę z nazwami ulic przekręciła i źle usłyszała i zamieniła to słowo na grass. I stąd właśnie wziął się The Grass Market, czyli ta ulica, którą teraz idziemy. Również w tym miejscu odbywały się egzekucje, czyli jedna z ulubionych uciech czasów średniowiecza. Na taką egzekucję w Edynburgu potrafiło przyjść nawet 10 tysięcy osób, aby ją obejrzeć. I miały one miejsce właśnie tutaj, na samym początku tej ulicy, na chodniku. Mamy z cegiełek ułożoną właśnie szubienicę w miejscu, w którym stała oryginalnie prawie 600 lat temu. Jest jedna postać, która szczególnie zasługuje na uwagę, jeżeli chodzi o egzekucje, które odbywały się w Edynburgu, ponieważ to, ile osób tutaj skazano i palono czarownicę, to właściwie temat na zupełnie całkowicie inny odcinek. Natomiast jednym z takich przewinień, które można było dokonać w czasach średniowiecza, była zdrada. I to zdrada swojego mężczyzny, czyli romans po prostu. I kiedy rodziło się takie dziecko z romansu, to ono również nie kończyło dobrze. Natomiast była sobie taka kobieta, która nazywała się Magdalena, Magi. No i ona właśnie dopuściła się tego okropnego czynu, jakim jest romans. Próbowała ukryć swój występek. Niestety jej się to nie udało i została przez edynburski sąd skazana na śmierć poprzez powieszenie i taka egzekucja trwała 30 minut. Delikwenta się wieszało i przez 30 minut musiał pozostać w takiej pozycji. Po tym czasie delikwent został ściągany, wkładany do trumny, został wypisywany akt zgonu. No i tak właśnie postąpiono z naszą Magdą.
Woźnica, który zabrał trumnę razem z nią i wiózł na cmentarz znajdujący się poza granicami miasta, usłyszał w pewnym momencie pukanie. Nie był do końca przekonany, czy słyszy to na pewno, czy może mu się to wydawało, ale zatrzymał pojazd. No i postanowił sprawdzić, co się dzieje. Otworzył trumnę, a tam w środku nasza Magda wyglądała na całkowicie żywą. Całkowite przeciwieństwo tego, co powinno się w trumnie znajdować. Był on tak bardzo tym zszokowany, że nie wiedział, co powinien zrobić, więc cały wóz razem z Magdą zabrał z powrotem w miejsce egzekucji, bo było to niedługo później. Jak możecie się domyślać, ku uciesze gawiedzi Magda została skazana na ponowną egzekucję i już w momencie, kiedy miała zostać ona ponownie wykonana, na scenę wkroczył szkocki adwokat, który powiedział, że hola, hola, halo, halo. Szkockie prawo owszem przewiduje karę egzekucji za występek, jakiego ta pani się dopuściła, natomiast kara śmierci została już wykonana. I szkockie prawo nie przewidywało, aby wykonywać karę śmierci ponownie na tej samej osobie. Więc nasza Magda, czyli Maggie Dixon, została po prostu wypuszczona do domu. Niestety nie wiemy, co później się z nią stało, natomiast na cześć tego bardzo śmiesznego incydentu najwyższe odznaczenie, jakie możecie dostać w Szkocji, czyli pub swojego imienia. Teraz z miłą chęcią zaprowadzę nas na Victoria Street, która to ulica również jest bardzo instagramowa i bardzo ciekawa. A tam pójdziemy do sklepu Harry'ego Pottera.
Jestem właśnie pod St. Giles Katedry, czyli pod katedrą świętego Gilesa. I mam teraz do Ciebie bardzo ważne pytanie. Czym różni się katedra od kościoła? W katedrze zasiada biskup, może zasiadać, w kościele natomiast nie. I tutaj mamy katedrę świętego Gilesa, wybaczcie, jeżeli to źle wymawiam. Natomiast jest to bardzo ciekawe, ponieważ jest to katedra anglikańska, a jak nie wiem, czy wie, to w kościele anglikańskim nie ma biskupa. Taka krótka wzmianka. Był taki król, Henryk VIII, no i on chciał wziąć rozwód ze swoją ówczesną żoną. Poszedł do papieża, powiedział: cześć, jestem królem Anglii, daj mi rozwód. Papież mówi: no dobrze, ale z jakiego powodu? No, bo chciałbym wziąć inną kobietę za żonę. Tak łatwo to nie działa. Henryk się zdenerwował, stwierdził, że odchodzi od kościoła katolickiego i założył swój własny kościół anglikański. I jeżeli chodzi o ten konkretny budynek, to po zmianie i po przejściu już na inną religię, w niedzielę rano ludzie przyszli, tak jak zawsze, w niedzielę do kościoła, usiedli na swoich stołkach, no i dowiedzieli się wtedy od bishopa, czyli takiego, bym powiedziała, klechy, takiego księdza ówczesnego, że zmieniają religię, teraz będzie wszystko inaczej. No i w pierwszym rzędzie siedziała kobieta, której się to bardzo nie spodobało. Wzięła stołek, na którym siedziała i rzuciła w niego klechę tym stołkiem. Inni ludzie zrobili tak samo jak ona. Klecha biedny uciekał z kościoła, ludzie go gonili i według legendy nie skończył zbyt dobrze. I ludzie się bardzo ucieszyli, że odzyskali swój kościół, jednak do końca tak nie było. W każdym razie w związku właśnie z tą całą sytuacją nazwa katedra St. Giles została. I jeszcze taka ciekawostka, pokażę Wam za chwilę. Na cześć odwagi tej kobiety w środku znajduje się nie posąg tej kobiety, tylko stołek, którym rzuciła w tego bishopa. Teraz pójdziemy kawałek za katedrę i opowiem Wam przy okazji bardzo ciekawą historię. Otóż był taki pan jak John Knox. Nie lubił za bardzo kobiet, uważał, że wszyscy są równi przed Bogiem, ale mężczyźni. To on rozpoczął polowania na czarownice w Szkocji. Generalnie gość nie był za ciekawy, ale bardzo przysłużył się Szkocji i szkockiemu kościołowi. No i w jednym z jego życzeń pośmiertnych było, aby został zakopany w okolicach właśnie katedry, aby został pochowany w okolicach katedry, gdzie spędził większość swojego życia, propagując nowy szkocki kościół. Za katedrą znajduje się The Supreme Court Szkocji. No i w czasie, kiedy budowali właśnie ten budynek, tutaj w tym miejscu, gdzie teraz stoją samochody, znajdował się cmentarz. I właśnie na tym cmentarzu leżał John Knox. Również z innymi oczywiście.
No i wszystkich ludzi przeniesiono na inne cmentarze w obrębie Edynburga. Natomiast, aby zachować i spełnić dalej życzenie Johna Knoxa, aby był pochowany właśnie obok katedry, jego zostawiono w miejscu, w którym leżał. I teraz w tym miejscu, gdzie leży on, znajduje się parking. Miejsce, w którym leży John Knox, ma numer 23 i nie, nikt tutaj nie parkuje. No, może poza jednym wyjątkiem. Nawet kiedy cały parking jest pusty. Jest tylko jedna osoba, która ma odwagę zaparkować na numerze 23 i jest to minister swoim czerwonym Ferrari. Dlaczego parkuje? On uważa, że John Knox jest w jakiś sposób jego szefem i że na pewno jako szef nie pogniewałby się, że jego pracownik parkuje na jego grobie. <laughs> Dość pokrętny sposób myślenia, ale właśnie tak jest. Chodźcie, przejdziemy się po szkockim markecie. Właśnie jesteśmy na dworcu w Edynburgu i będziemy iść na nasz pociąg, którym udamy się dzisiaj na rejs.
Jedzie na jakiś ciąg ciąg na że mówi na live na Instagramie, żeby zrobić jej TikTok.
Tak jak to bywa z różnymi nawigacjami, ta nas trochę dziwnie pokierowała, więc idziemy trochę lasem i musimy się śpieszyć, żeby nam nie odjechał nasz... No, odpłynął <laughs> nasz rejs. Udało się, zdążyłyśmy, <laughs> tylko musiałyśmy przejść przez jakiś dziwny las. Ale się udało i jesteśmy, zaraz przypłynie nasz statek i ruszamy na przygodę. Że wam ta droga, którą myślałam, że jest skrótem i jakąś w ogóle zapomnianą drogą przez las, okazała się być legitną drogą na dworzec z pociągami. Tak wygląda. Idzie się do góry po takich schodach, a później przez taki jakby kawałek park albo nie wiem, las. W każdym razie już po rejsie jesteśmy całe i zdrowe. Wracamy do Edynburga coś zjeść. Jesteśmy przed wejściem do edynburskich lochów. Za chwilę rozpoczynamy naszą dzisiejszą przygodę. Jesteśmy w toalecie, ale stwierdziłam, że bardzo mi się podoba cała otoczka, jaka jest wokół tych edynburskich lochów. Coś niesamowitego. Ogólnie przed chwilą tutaj były takie dźwięki krzyków. <laughs> I trochę się przestraszyłam, bo się nie spodziewałam. Niestety w lochach kazali nam wyłączyć telefony i nie mogłam absolutnie nic nagrywać, ale zapewniam, że było to naprawdę fantastyczne doświadczenie i bawiłam się fenomenalnie. Później, tuż po zakończeniu zwiedzania lochów, udałyśmy się na lotnisko, gdzie oczywiście zbyt długo czekałyśmy na samolot i wróciłyśmy do Polski. Także z mojej strony to tyle. Dzięki za oglądanie vloga, subskrybuj kanał.